Kochani moi, jestem w Krakowie. Jak wiecie, mój tato jest chory, znajduje się w szpitalu. Tutaj szpital Świętego Jana Pawła II w Krakowie. Przechodzi badania, jest uszkodzenie serca i trzeba będzie zabiegu. Mój tato dziękuję za modlitwę. Ja was też o tą modlitwę raz jeszcze proszę w jego intencji. A jest właśnie tutaj w tym szpitalu, gdzie jest również świątynia bardzo interesująca, kaplica, ale zaraz o niej powiem. Cari fratelli e sorelle, mi trovo a Cracovia, ospedale di San Giovanni Paolo II, dove c'è il mio papà. Ha problemi con il cuore, deve fare forse intervento chirurgico, ma vi prego, ricordatelo nella preghiera e ricordate anche me. Sono in luogo molto particolare dove c'è la cappella dove anche pregava Santa Faustina Kowalska, vicino a questo proprio ospedale, al fianco, perché anche Santa Faustina Kowalska era paziente qui in questo luogo. Vediamo questa cappella. Moi drodzy, jestem tutaj właśnie w tym miejscu szczególnym, mogę powiedzieć, bo szpital Jana Pawła II, ale też i ta kapliczka, chciałem właśnie pokazać. To jest kapliczka właśnie pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. To właśnie również w tej kapliczce modliła się święta Faustyna Kowalska, gdy była pacjentką tego szpitala. A była pacjentką tego szpitala 9 grudnia 1936 roku do 27 marca na pierwszym oddziale gruźlicznym oraz 20 kwietnia do 17 września 1938 roku na trzecim oddziale gruźlicznym. Więc tutaj modliła się święta Faustyna Kowalska i proszę też za jej wstawiennictwem o łaskę zdrowia, chociaż tutaj jest też tablica upamiętniająca to. No i słowa, które powiedział Pan Jezus do siostry Faustyny. Potrzeba mi cierpień Twoich dla ratowania dusz. Potrzeba mi Twoich cierpień. Czyli można by powiedzieć, że nasze cierpienie, to co przeżywamy, gdy ofiarujemy Panu Jezusowi, no to jest również tym darem wielkim do ratowania innych dusz, tych, którzy są daleko od Boga. Allora, l'avete visto qui sono le date, due volte quando era qui paziente Santa Faustina, avendo proprio La sofferenza era qui in questo ospedale nel 1937, 36, 38, allora diverse volte era paziente in questo ospedale, ma Gesù l'ha detto: ho bisogno della tua sofferenza per salvare le anime, così ha detto a Santa Faustina. Allora sappiamo che la nostra sofferenza offerta a Gesù è aiuto per le anime. Adesso anche vi facciamo vedere anche dentro la cappella e intorno. Zobaczcie tą kaplicę również w środku i na zewnątrz.